Dzień dobry. Nazywam się Anna Hrycyszyn. Należę do Śląskiego Klubu Fantastyki, przede wszystkim zaś do jego sekcji literackiej Logrus. Dziś chciałam przedstawić Państwu antologię opowiadań bardzo mocno związanych ze Śląskiem, ponieważ akcja większości z nich albo rozgrywa się, albo przynajmniej ociera się o Tarnowskie Góry. W tej antologii znajduje się też moje opowiadanie, najnowszy tekst, jaki napisałam, pod tytułem Los Tarnowskie Góry. Jest na samym końcu, jest też, mam wrażenie, najdłuższy. Oprócz niego w tej antologii jest trzynaście innych opowiadań, fajnych, ciekawych tekstów, bardzo różnorodnych klimatycznie, od tekstów sięgających w przeszłość Tarnowskich Gór, aż po takie, które wychodzą mocno w przyszłość, jak to w fantastyce bywa. Na pomysł tej antologii wpadł właściciel wydawnictwa tarnogórskiego Almas, pan Aleksander Kusz. To już, jak można zobaczyć na okładce, drugi tom. Pierwsza odsłona została wydana w zeszłym roku. Ta w, w sprzedaży jest od połowy września. Można tej książki szukać albo w tarnogórskich księgarniach, jeśli ktoś chciałby nabyć ją osobiście, albo też w internetowych księgarniach, na przykład Madbooks i na stronie projektu, czyli Tarnowskie Góry Fantastycznie. Serdecznie zapraszam do sięgnięcia po tę książkę, zarówno po pierwszy, jak i drugi tom. I jednocześnie mogę już chyba zdradzić taką małą tajemnicę, że szykują się też inne odsłony, na przykład Tarnowskie Góry Kryminalnie. Dziękuję bardzo.
A dzień dobry, nazywam się Anna Kańtoch i chciałam opowiedzieć o mojej najnowszej książce, a Wiosna Zaginionych, która miała premierę trzydziestego września. Jest w tej chwili już do kupienia w księgarniach. Jest to pierwsza część kryminalnej trylogii, a której bohaterką jest emerytowana policjantka Krystyna Lesińska, mieszkająca, na, mieszkająca w Janowie, a czyli jak najbardziej na terenie Katowic. A tutaj cała akcja praktycznie dzieje się, z niewielkimi wyjątkami, dzieje się właśnie na terenie a naszego miasta, więc polecam ją wszystkim wielbicielom śląskich klimatów. A jest to kryminał taki w spokojniejszym stylu, a oparty bardziej na nastroju, na zagadce, mniej na akcji, więc myślę, że będzie się właśnie podobał ludziom, którzy takie klimaty lubią. Dziękuję.
Kiedy po raz pierwszy pojawiłam się w Śląskim Klubie Fantastyki, byłam nastolatką i nigdy wcześniej nie miałam styczności z ludźmi z fandomu. Pamiętam, że zafascynowała mnie inność poruszanych w rozmowach tematów. Dyskutowaliśmy na poważnie o życiu poza ziemią i o tym, czy gdyby ośmiornice chodziły do fryzjera, można by mówić o zrobieniu z macek fryzury? Uważałam się wtedy za osobę nieźle oczytaną. A w klubie trafiłam na ludzi, którzy polecali mi dziesiątki książek, o których nigdy wcześniej nie słyszałam. Osoby dwa razy ode mnie starsze rozmawiały ze mną jak równy z równym. Obchodziło ich to, co mówię, a nie ile mam lat. Dla świeżo upieczonej maturzystki, która interesowała się fantastyką od dziecka, ale nigdy nie poznała środowiska jej fanów, był to zupełnie inny, lepszy świat. Okazało się też, że sam Śląsk ma w sobie coś innego i fantastycznego. Ceglane budownictwo, niezrozumiałe lub śmiesznie brzmiące słowa słyszane mimochodem na ulicy, przechodnie czasem jeszcze dziwniejsi niż w artystycznym Krakowie, z którego przyjechałam. Subtelna, ale wyraźnie wyczuwalna aura fascynującej mnie odmienności. Po latach, już jako dorosła osoba, wróciłam do klubu i wpadłam w objęcia sekty. Przepraszam, sekcji literackiej. Z radością odkryłam, że ten ulotny klimat inności unosi się w klubie nadal. Że nie był tylko zniekształconym przez upływ czasu wspomnieniem nastolatki. Razem stworzyliśmy trzy tomy opowiadań, a w tym roku oddajemy w wasze ręce czwarty, inny. W poprzednich antologiach eksplorowaliśmy koncepcję zabawy w Boga i rozstajów, a także tworzyliśmy opowieści wokół rekwizytów w skafandrze i meloniku. Tym razem zabierzemy Was na wyprawę w nowe miejsce. Tym miejscem będzie widziany oczami naszych autorów Śląsk przeszłości, teraźniejszości i przyszłości. Śląsk podziemi, familoków, blokowisk i wieżowców. Śląsk tajemniczy, groźny i fascynujący. Chodźcie z nami, a pokażemy Wam prawdziwie inny świat.
W tegorocznej antologii będziecie mogli przeczytać sześć opowiadań autorstwa Anny Askaldowicz, Katarzyny Rupiewicz, Marty Magdaleny Lasik, Agnieszki Żak, Michała Niedźwieckiego i Michała Cholewy. Premiera antologii będzie miała miejsce trzynastego listopada dwa tysiące dwudziestego roku. Tego dnia na stronie sekcji literackiej Logrus pod adresem w w w kropka sekcja logrus kropka śląsk kropka p l bez polskich liter będziecie mogli pobrać darmowy e-book zawierający wszystkie sześć opowiadań, a także znaleźć instrukcję, w jaki sposób kupić wydanie papierowe. Serdecznie wszystkich zapraszamy.